Witam Cię serdecznie na kanale EMPA Ars Vivendi. Dziś zapraszam do wysłuchania felietonu na temat, który w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym poruszył Erich Fromm. Mieć czy być? Oto jest pytanie. Czas jakiś temu miałam niebywałą okazję być świadkiem najlepszego wystąpienia szczęśliwego człowieka stającego po swojej stronie. Otóż, gdy w ubiegłym roku stan zdrowia mojej psinki sprawił, że na dłuższy czas pozostałam w Polsce, wybrałam się na zakupy jakiejś podstawowej chemii gospodarczej. Jako że mój znajomy prowadzi małą hurtownię takich artykułów, zapukałam do jego drzwi. I jak się spodziewać można, zakupy zakupami, ale po tak długiej przerwie, bez propozycji wspólnie wypitej kaweczki obyć się nie mogło. Zaplecze chemicznej hurtowni to może nie pięciogwiazdkowa restauracja, a i kawa może nie w jakości Jamaica Blue Mountain, ale było to bez znaczenia w obliczu możliwości posłuchania drugiego człowieka. Wszak uwielbiam to robić. Dotarłszy do rzeczonego zaplecza, z radością odkryłam, że radość ma mnoży się przez dwa, gdyż przyjaciel właściciela hurtowni zasiedlił już jeden z wygodnych foteli, a trzymając pokaźny kubek, żeby nie powiedzieć kubeł, kawy w ręce, zdawał się zapowiadać dłuższe posiedzenie. Pomyślałam, dwóch na jedną, będzie ciekawie. Mężczyzna ów to człek w wieku około pięćdziesięciu lat. Zbyszkiem zwany, zajmował się dobrze płatnym marketingiem, a jego status finansowy zdawał się być potwierdzany pozłacanym breitlingiem na przegubie lewej ręki. Chwilkę później mój znajomy zakończył obsługę swojego kolejnego klienta i dołączył do nas. Ten z kolei to mężczyzna, co już oczywiste, zajmujący się handlem, a liczący sobie około pięćdziesięciu wiosen. Niezwykle zapracowany człowiek. Widoczne to było bardzo, bo zaplecze owo wyposażone zostało w łóżko i małą kuchnię, co niechybnie oznajmiało, iż spędza w pracy znaczną część swojego życia. Zapytany zresztą o to w późniejszej części rozmowy, potwierdził, mówiąc: tyram sześć, siedem dni w tygodniu, po dwanaście, czternaście godzin i żygam tym, bo na nic innego nie mam czasu.
Imię jego świetnie oddaje styl jego życia. Sławomir, czyli sława świata lub, jak kto woli, świat sławy, i tenże był bez wątpienia jego światem. Prowadzenie hurtowni dawało mu szansę nawiązywania licznych kontaktów, brylowania w dobrze sytuowanym środowisku i cieszenia się statusem wpływowego człowieka. Rozmowa początkowo płaska była jak naleśnik. Szybko jednak nabrała uwypukleń Karpatki, gdy do naszego towarzystwa dołączyła znajoma lekarka. Tak już mam, że gdzie nie pójdę, szybko krystalizuje się okazja do ciekawych spotkań. Nie mogło być inaczej i tym razem. Pani Anna to rówieśniczka Zbyszka i Sławka, specjalizująca się w psychiatrii. Od początku wzbudzała we mnie szczególne zainteresowanie drżącymi dłońmi i nerwowo odpalanymi papierosami. I jej w udziale przypadł duży kubek gorącej, słodkiej kawy. Zapytana przez Zbyszka, jak leci, odparła bez ogródek. A daj kurwa spokój, żygać się chce. O, pomyślałam, robi się ciekawie. Tu rozmowa nabrała pąsów. Zamieniła się w dysputę nad życiowym sukcesem. Oczywiście każdy dokonywał jego oceny przez pryzmat innych rzekomych jego przymiotów, jednak łączyło je jedno – kryterium. Otóż było nim mieć. Dla jednego z nich potwierdzeniem życiowego sukcesu było posiadanie trzech fantastycznych samochodów oraz prawa do wakacji dwa razy w roku, koniecznie gdzieś, skąd zdjęcia warto pokazać. Dla drugiego znowu potwierdzeniem życiowego sukcesu było posiadanie dużego domu i poważnych zysków z udziałów w korporacji zajmującej się marketingiem. Własna klinika, super trzy samochody oraz inteligentny dom wraz ze statusem konsultanta krajowego do spraw zdrowia psychicznego to zdaniem trzeciego interlokutora wspaniały sukces. Intensywną prezentację własnych w tym osiągnięć przerwało pukanie do drzwi. Oczom naszym ukazał się mężczyzna. Znajomy mój, a gospodarz niniejszego zaplecza wydawał się szczerze uradowany tą wizytą i zaprosił go do środka. Po raz dziesiąty pobiegł w tym czasie obsłużyć kolejnego klienta, bo pracownika nie zatrudniał, gdyż temu trzeba płacić. A po co? Lepiej się zatyrać na śmierć. Piąty kawowy współbiesiadnik to mężczyzna, który wyglądał na jakieś czterdzieści pięć lat, choć jak się potem okazało, znacząco był starszy, bo liczył sobie pięćdziesiąt pięć wiosen, ale po prostu nie wyglądał.
Oczy mu jakoś błyszczały tak inaczej, a promienna twarz prawie ciągle ubrana była w uśmiech. Mówił spokojnie, ale pewnie. Nie przerywał nikomu wypowiedzi i nie spieszył się z wyciąganiem wniosków. Miał w sobie magnetyzm, którego początkowo nie rozumiałam. Pod koniec dyskusji zakończonej trzaśnięciem drzwiami przez lekarkę i dołączającego do niej marketingowca, wszystko było już dla mnie jasne. Mężczyzna ów to profesor akademicki z dużym dorobkiem w dziedzinie fizyki kwantowej. Zakochany w swojej pracy. Od pierwszej chwili przyciągał moją uwagę swoim spokojem i pogodą ducha. Wydawał się być w owym towarzystwie, jeśli nie w życiu w ogóle, jak krem w Karpatce. Wszyscy, którzy znają ten wypiek, wiedzą, że góra i dół skarbowanego ciasta są konieczne, ale cały smak i pokusa kryją się w kremie, co jak galaretka w delicjach wznosi walory bezsmakowego biszkoptu na wyżyny dietetycznego orgazmu. Ach, się rozmarzyłam. Do sedna. Janek, ty to głupi jesteś, rzekł po jakimś czasie do profesora mój znajomy. Taka wiedza, tyle możliwości, a ciebie na porządny samochód i wakacje nie stać. Pomyślałam sobie, robi się coraz ciekawiej. Wywołany do odpowiedzi profesor akademicki, który do tej pory mówił mało, raczej słuchał, tak jak i ja, westchnął, uśmiechnął się i odparł. Hmm, wiedziałem, że to się tak potoczy. Cóż ci mam powiedzieć na to? Widzisz, chłopie, ja w przeciwieństwie do ciebie mam wakacje przez cały rok i nie potrzebuję bywać w modnych kurortach. A wiesz dlaczego? Robię to, co kocham i nie mam potrzeby uciekać od tego, ani rekompensować sobie całorocznego tyrania dwoma tygodniami na Bahamach. Moje potrzeby odmiany w zupełności zaspokaja mój mały drewniany dom na Mazurach. Bo musisz, bracie, wiedzieć, że ja z żalem żegnam dzień, wiedząc, że wieczór kończy robienie tego, co kocham. Budzę się natomiast z radością, bo wiem, że znów będę mógł żyć życiem, które szczerze lubię. A co do auta, hmm, cóż, mój Opel Vectra ma cztery koła i kierownicę. Dowozi mnie niezawodnie z punktu A do B.
Jego serwis, ubezpieczenie i utrzymanie są względnie tanie, a to pozwala mi pracować tyle, żeby mieć i czas na wybranie się nim na Mazury sześć razy w roku, gdy akurat potrzebuję zupełnej ciszy, rozwikłując jakieś nowe zagadnienia mojej życiowej pasji. A jakże, podoba mi się twój wypasiony samochód, inteligentny dom o powierzchni czterystu pięćdziesięciu metrów kwadratowych oraz zdjęcia z egzotycznych wakacji. Ale gdy myślę o cenie, jaką za to płacisz, wolę pozostać przy mojej mazurskiej daczy oraz ośmioletnim Oplu Vectra. Pobudzony taką wypowiedzią marketingowiec Zbyszek wtrącił swoje trzy grosze. Janek, ale nie o to chodzi, że ty domu nie masz i żyjesz w mieszkaniu w bloku. Ty głupi jesteś, bo taką fajną miałeś żonę, a wszystko spieprzyłeś. Rozwiodłeś się i teraz żyjesz sam jak palec. Po raz wtóry wywołany do odpowiedzi Janek pokiwał głową, uśmiechnął się i rzekł. Ach, teraz z tej strony. Hmm, a jaką masz lepszą receptę na dwoje nieszczęśliwych ludzi tkwiących w małżeństwie, które już się wypaliło? Zasugerujesz coś? Zbyszek z wrodzoną marketingowcowi pewnością siebie powiedział. No i ja z taką kobietą bym się nie rozwiódł. Janek zaś na to. No tak, rozumiem cię, chłopie, całkowicie. Gdybym ja, tak jak ty, był z żoną związany ogromnym kredytem za dom, którego właścicielem stanę się w najlepszym przypadku mając sześćdziesiąt pięć lat, gdybym obawiał się, że rozwód może w niej wzbudzić wściekłość i chęć zemsty przez wykorzystanie przeciwko mnie moich machlojek, na których dorabiam na lewo, tak, to zapewne i ja bym tkwił w martwym związku, jak w więzieniu i jedynie od czasu do czasu szukałbym uciech w ramionach kochanek. I zapewne wówczas pasowałbym ci, bo swój do swego ciągnie, prawda, Zbyszku? Zbyszek nic nie odpowiedział. Sięgnął nerwowo po papierosa i zaciął się w sobie. Z odsieczą należytą jak na swój zawód przybyła lekarka Anna. Wszak to psychiatra rozłoży na łopatki opornego interlokutora. Janek! Podniosła nieco głos. A co to wcibiasz nos w nie swoje sprawy i czyjeś brudy tu publicznie pierzesz?
Zaznaczam, że sama w pierwszej części rozmowy częstowała nas obficie opowiadaniami z życia swoich pacjentów, nieudaczników, klnąc przy tym jak szewc. A możesz jeździć czym chcesz i żyć samotnie, ale tak zmarnować swój potencjał, to dopiero jest tragedia. Twój ojciec prawnik, matka biegły rewident. Dali ci taki start, o jakim wielu marzy, a ty siedzisz na tym zadupiu i się marnujesz. Akademicki profesor spokojnie spojrzał na Annę i zaczął tymi słowy. Ty, Anno? Ty mówisz o mnie czy o sobie? Niech ci przypomnę, że znam cię od czasów liceum. Wtedy byłaś pasjonatką tańca towarzyskiego. Marzyłaś o prowadzeniu własnej szkoły tańca, w szczególności tanga. Snułaś plany o milongach tańczonych na ulicach argentyńskich miasteczek i włosach upiętych w kok, w który wplątany byłby czerwony kwiat. Boże, jak ty tańczyłaś! Wszystkim i wszędzie opadały szczęki. Gdzie to zgubiłaś? Jakimi priorytetami się kierowałaś, gdy decydowałaś się zostać lekarzem psychiatrą? Bo co? Bo miałaś wygodny start w branży? Ojciec ginekolog, matka psychiatra. Spełniłaś ich oczekiwania. Warto było? Czy warto było iść udeptaną ścieżką za cenę porzuconej pasji i skrywanego alkoholizmu, z którym zmagasz się od przeszło dwudziestu pięciu lat? A żeby tego było mało, po drodze rozsypała się twoja relacja z synem, którego ostatnio widziałaś na jego ślubie cztery lata temu. Ja i owszem, mogłem iść w ślady ojca lub matki i nie zrobiłem tego za ich radą. Gdy tuż przed maturą poszedłem powiedzieć ojcu, że nie wiem, co robić w życiu, ten wziął mnie na krótką męską rozmowę. Powiedział: synu, nie popełniaj mojego błędu. Chciałem być pływakiem, zdobywać medale, rywalizując z innymi. Na nieszczęście własne dobrze się uczyłem i mój ojciec ciężko pracujący w hucie szkła za cel obrał sobie, bym wyszedł na ludzi. Przez szacunek do niego i by go nie zawieść, poszedłem na prawo. Nie ma dnia, bym tego nie żałował. Skołowany takim przebiegiem rozmowy z ojcem, poszedłem do matki, a ta powiedziała: Synu, zrób to, co zrobiłam ja. Musisz zrozumieć, że ja zawsze chciałam być księgową. Poukładany świat cyferek dawał mi poczucie bezpieczeństwa i pewności w życiu, które cały czas się zmienia. Poszłam za głosem serca i robię to, co kocham. Być może to sprawia, że umiem być w domu ukojeniem dla twojego ojca, który pracuje bez radości, ale zaznaje jej, gdy wraca do nas. I tak też zrobiłem, Anno. I wiesz co? Powtórzyłbym to, gdybym miał decydować raz jeszcze. Wiesz dlaczego? Bo żyjąc tak, jak chcę, jestem zdrowy. Nie pamiętam, kiedy byłem u lekarza, kiedy bolała mnie choćby głowa. A pozostając w dobrych relacjach z matką mojego syna, mam pewność, że i on jest szczęśliwy. Wszak każdy z jego rodziców żyje w zgodzie ze sobą, a nie tak, by spełnić oczekiwania innych. Ale tak, masz rację. Mógłbym znacznie więcej mieć, łącznie ze stanowiskami w mojej dziedzinie, ale zapłaciłbym za to cenę, jakiej płacić nie chcę. Tak jak jest, jest mi dobrze. Lubię być kim jestem w świecie nieidealnym, ale wolny od zapijania się w co drugi wieczór lub każdy weekend, by zapomnieć o tym, co sobie zrobiłem. Anna zaczerwieniła się jak indor i energicznym krokiem ruszyła do drzwi, którymi gwałtownie trzasnęła, zamykając je za sobą. Chwilkę później i marketingowiec Zbyszek opuścił towarzystwo, podsumowując dyskusję słowami: Oj, Janek, ty to się nigdy nie zmienisz. Zostałam sama z moim znajomym. Kawa straciła smak nie na skutek obniżonej już mocno temperatury, ale z powodu łyżki dziegciu dołożonego do niej takim przebiegiem rozmowy. Milcząca do tej pory zrozumiałam, dlaczego od lat już nie miałam kontaktu z owym znajomym. Nie moja liga. Kawa zapewne, nawet najgorszej jakości, smakowałaby znacznie lepiej w towarzystwie akademickiego profesora pasjonata. Wszak i ja porzuciłam wyuczony, dobrze płatny zawód, by robić to, co kocham. Swój do swego ciągnie. Niebawem po owym spotkaniu urodził się wiersz, a potem jeszcze ten felieton. Mieć czy być? Oto jest pytanie. Wierzę, że można i mieć, i być. Byleby bilans życia u jego kresu nie dał poczucia bycia największym gwałcicielem samego siebie.